No hej, przy mikrofonie Sherlock, mapowy poradnik, odcinek pięćdziesiąty czwarty i dzisiejszą mapą, którą będziemy się zajmować, jest Ensk. Pokażę Wam mój opener, który możemy wykorzystać na tej mapie z północnego kapa i sami będziecie mogli ocenić jego skuteczność w tym meczu. Bardzo ważne jest, aby na każdej mapie wypracować sobie znajomość kluczowych pozycji, również na samym początku, aby zacząć obijać oponentów już na samym starcie i od pierwszych chwil spotkania generować naszej drużynie przewagę. I na mapie Ensk lubię to robić właśnie z tego miejsca. Możemy obijać słabszych graczy jadących odważnie środkiem ulicy. Bardzo często pojawi się też arta relokująca się na tyłach, aby wspierać miasto pod dogodnym kątem. No i mamy też jakieś czołgi na przeciwnej ruinie, które mogą próbować robić podobną rzecz do nas, ale południowy kap nie ma tak wielu opcji wystrzału jak my. No i pięknie, pierwsza minuta spotkania i tysiak na naszym koncie. Jako że Ensk to cholernie mała mapa, mogliśmy sami, bez niczyjej pomocy, podświetlić sobie cele, a przez to, że nie opieraliśmy się łokciami na parapecie okna, tylko delikatnie zerkaliśmy z zagruzu, przeciwnik miał utrudnione zadanie nam oddać, a my mogliśmy osłabić ich, zmuszając do gry na pół gwizdka. Ale to jeszcze nie koniec, bo jak widzicie, zmieniając delikatnie kąt, mamy również wgląd na kolejną ulicę. Nasz zasięg rażenia sięga nawet na zabudowania czerwonego kapa i często z tego miejsca możemy ukarać również przeciwników zmuszonych do defensywy. Wystarczy wziąć poprawkę, że oponent może wykorzystać auta i mury, które są na drodze. Tym razem nie było do tego okazji, bo Fałka oddała nam za darmo obrażenia, tysiąc siedemset na koncie i podejrzewam, że teraz co dobre z tej pozycji już się skończyło i widząc, że sto pięćdziesiąt nie jest na pozycji, zajmę kolejne okno i jako że moja pula H P była nienaruszona, mogę pójść na wymianę. Mecz z dużą dozą prawdopodobieństwa jest już wygrany i nie przypuszczam, że będę potrzebował wymieniać się z przeciwnikiem zbyt wiele. Jakie rozwinięcie tej rutyny jest teraz dla nas dostępne? Jako że główna ulica jest oczyszczona i znamy pozycję wszystkich przeciwników, wiem, że mogę skrócić teraz na sto jeden, wyzwać go na pojedynek, mój klip kontra jego D P M. Co mogłem zrobić lepiej w tym momencie, to wystrzelić raz, załadować i w ten czas go zburstować, bo H P miałem wiele i sto jeden nie mógł mi zgasić światła, bo moja pula H P była zbyt duża.
W tym momencie mecz praktycznie wygrany i będę kontynuował atak wzdłuż torów, ale czasami będzie trzeba się wrócić w kierunku bazy, gdy to przeciwnik wygra osiem dziewięć zero, albo wspomóc nasze miasto, gdy nasze ciężkie nie radziłyby sobie tak ładnie. Przez puste wagony możemy sobie też przejechać na skróty, choć nie wszystkimi czołgami. Większość niskopodłogowych tonków ma za mały prześwit, by wskoczyć na taką wysokość, a pod samymi wagonami można również strzelać, ale obrażenia zagramy tylko, gdy przeciwnik ma niski hull. W reszcie przypadków założymy tylko gąskę. Pomogłem francuskiemu kołowcowi w markowaniu i zobaczcie, moja drużyna, mimo że wygląda jak paczka M and M'sów, poradziła sobie świetnie. I jako że mogę, zaparkuję sobie o tutaj, zaskarbiając dodatkowe punkty za styl. trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery obrażenia, kilka fragów i praca na rzecz drużyny wykonana od pierwszych chwil meczu dała zaszczytne pierwsze miejsce w tabeli wyników. Możliwość bezpiecznego karania oponentów za ich błędy, osłabianie i możliwość domknięcia się w środkowej części bitwy znacznie skróciła ten mecz, pokazując, że jeśli chcemy i mamy dobry pomysł, bitwa jest w stanie nas za niego nagrodzić. Bo nie o to chodzi, aby jeździć po mapie z jęzorem na wierzchu, tylko aby uzyskać przewagę. A kiedy chcemy uzyskać przewagę? Jak najszybciej. W tym błyskawicznym materiale to tyle. Mam nadzieję, że podpatrzyliście dzisiaj coś ciekawego, a ja już uciekam. Powodzenia na randomkach i pa.